Cześć, Aneta Czupalla. Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj odcinek, na który czeka z pewnością prawie setka osób, <laughs> bo tak w ankiecie na Instagramie i Facebooku odpowiedzieliście koło setki było tych osób, które chciałyby się dowiedzieć, jakie są nasze sposoby na koncentrację naszych dzieciaków, bo jak widzicie na filmikach gdzieś, to bardzo dużo z Was, chyba najwięcej wiadomości dostaję w tym stylu. Jejku, te Twoje dzieci tak ładnie się bawią, tak długo pracują, moje to w ogóle nie chce usiedzieć i nawet 5 minut nie wysiedzi z daną zabawką. Tak więc dzisiaj powiem Wam, co u nas się sprawdza, jakich, nie wiem, czy sposobów <laughs> używam, ale jak sobie wypisałam w punktach to, co może wpływać na to, że nasze dzieciaki jednak no, długo potrafią się skoncentrować, to wyszło mi 14 różnych punktów i pokrótce Wam powiem, jak to u nas działa. Chociaż na wstępie zaznaczę, że każde dziecko jest inne. Pamiętajcie, skoro jesteś rodzicem, na pewno o tym wiesz i sobie też to powtarzasz, że każde dziecko jest inne, nie można tutaj porównywać. A druga rzecz, jak sobie wygooglujecie, to na każdej stronie praktycznie jest napisane, że dziecko do 3. roku życia potrafi się skoncentrować od 5 do 15 minut. Gdzieś tam widziałam, chyba nie, 30 nie było, czy 20 minut. I to jest okej, to jest normalne. Więc ja bym szła w kierunku tego, że moje dzieci, nie wiem, nie są normalne. <laughs> Nie chciałabym tak tego ująć, ale ich koncentracja, myślę, jest jakoś tak wyższa. Chociaż jak tak przygotowywałam się do tego odcinka, to też zauważyłam, że mylimy pojęcia koncentracja, a zabawa, a swobodna, samodzielna zabawa. O, to są dwa różne pojęcia i myślę, że dużo osób miało na myśli to, że moje dziecko nie potrafi długo się bawić samemu, nie skoncentrować. Bo jak obserwowałam dzisiaj Ariankę, to ona też nie potrafi się skoncentrować na długo na jednej zabawce. W sensie koncentracja jest opisana tak, że dziecko bawi się tylko jedną zabawką. Kleiła sobie jakieś takie gumki do... Wam pokażę, bo mam tutaj przygotowany jeden rekwizyt. O, te gumeczki sobie kleiła do szyby i patrząc na zegarek faktycznie bawiła się tak 5 minut. Później zobaczyła coś innego, zaczęła już chodzić. Zaczęła już chodzić, gdzieś poszła, za chwilę zaczęła to wysypywać i składać do środka. Fakt, ona się bawiła sama. Chyba z pół godziny zajmowała się tymi gumkami. Ale to nie było tak, że ona pół godziny kleiła je do szyby, układała wzory, nie wiem, co jeszcze mogłaby robić, ale taka typowa koncentracja na tej pracy była krótka. Tu pobawiła się gumeczkami, tam przeszła, zobaczyła, co Albert robi. Za chwilę wzięła książeczkę, przewróciła dwie strony i wróciła znowu do tych gumeczek. Tak więc też nie mogę powiedzieć, że mogą się skoncentrować godzinami i siedzą i pracują. Oni potrafią się długo bawić, samodzielnie zajmować się sobą. To tak, ale z koncentracją naprawdę, tak jak jest napisane, takie dziecko nie potrafi się dłużej skoncentrować.
Bo poznaje świat, dużo się dzieje, <clears throat> jest ciekawe innych rzeczy. Dobra, ale nie przedłużając, przechodząc do rzeczy, <clears throat> skupiając się na tej, no nazwijmy to koncentracją, tak? <laughs> O tym chciałam Wam powiedzieć, ale wiecie, o co chodzi. To ja się cieszę, że ja już przed urodzeniem dzieciaków trafiłam na Marię Montessori i na to, że większość z naszych zasad, które w domu, nie wiem, panują, większość z tego, co wprowadzam, jest oparte o zasady Marii <clears throat> Montessori. Bardzo dużo się nią inspiruje. Nie wszystko, ale tak. I ona też duży nacisk kładła na tą koncentrację. Tak więc moja praca z moimi dzieciakami jest od urodzenia. Więc też nie porównuj siebie, skoro jesteś tutaj w tym momencie i <clears throat> do tej pory tego nie robiłeś, nie robiłaś co ja, więc nie możesz siebie porównywać i nie myśl, że od razu to będzie wszystko tak funkcjonowało, bo to jest długa praca. Długa praca, u Alberta już 3 lata nad tym pracuję. Tak więc od początku zabawki, które dobierałam, wszystkie zawsze pod kątem tego, czy to dziecko będzie umiało się na tym skoncentrować i raczej w drugą stronę, żeby nie było rzeczy, które będą je rozpraszać. Wejdźcie sobie na filmik, w mojej galerii znajdziecie <clears throat> w bibliotece zabawki rozwojowe Montessori 0-3 miesiąca. I tam jest pokazane, co od początku było używane. Tak, mobile, nad którymi dziecko potrafiło się skupić. I kiedyś ktoś mi napisał, moje dziecko w ogóle nie chce tego oglądać, ale po dłuższej rozmowie wyszło na to, że w tle gra telewizor, że to dziecko wcześniej miało takie mobile kręcące się i grające ze światełkami jeszcze, to takie słodkie przecież, <laughs> jak jeszcze się światełko świeci, prawda? Więc to nie jest tak, że to od razu tak dziecko się przestawi, że nagle miało tyle bodźców, a teraz nagle dacie mu coś innego. To dziecko też potrzebuje czasu, żeby się zmienić, żeby zmienić <clears throat> sposób tej swojej, że tak powiem, no, zabawy. Dla niego to jest rozrywka, tak? Taki mobil, wieloryby, jakieś tam tancerze. Nasi naprawdę potrafili leżeć bardzo długo i obserwować <clears throat> ruch tych mobili, taki cichy, powolny ruch. Ale kolejna rzecz, telewizja. My nie mamy telewizji. Albert do 18 miesiąca w ogóle nie wiedział, że takie coś istnieje, że można coś włączyć i zobaczyć. Widział tylko u dziadków. Czy jak byliśmy gdzieś w gościach, to widział, że jest coś takiego, taki ekran i coś tam się zmienia, ale nie miał zainteresowania. Wręcz przeciwnie, było nam bardzo trudno. Później jak Arianka się urodziła, on miał 18 miesięcy, nie ukrywam, było mi to potrzebne, żeby czasami jak musiałam odłożyć Ariankę, żeby mu włączyć tą telewizję raz dziennie tam na przykład. I on nie chciał nic oglądać. Bajki go nie interesowały. Ktoś powiedział, włącz mu bajkę do inhalacji. Tak, ja mu włączyłam bajkę, a on mi to wyłączył. On nie chciał, do dzisiaj nie chce oglądać bajek. Jedyne, co go wtedy zainteresowało, to pociągi. Wpiszcie sobie parowozy 2018, zresztą wszystkie roczniki i on to oglądał. Przez dobre kilka <laughs> miesięcy.
Wiadomo, nieczęsto trwało to tam 10-15 minut dziennie, ale oglądał te parowozy sobie. I to go jedyne zainteresowało. Ale tak poza tym u nas w domu telewizji nie ma. My nie oglądamy telewizji w ogóle. Jak potrzebujemy, nie mamy w ogóle telewizji. Jak potrzebujemy coś, ale mamy już telewizor, bo jak na poród przyjechała teściowa, to specjalnie kupiliśmy, żeby <laughs> miała co oglądać, więc wisi i włączamy tylko tam rzeczy przez YouTube'a, przez internet. Jak coś potrzebujemy, sami sobie zobaczyć film, czy teraz dzieciaki już mają swój czas TV, znaczy Albert, a Ariana niestety jest przy nim, ale to mają pół godziny dziennie, oglądamy to z nimi, ale nie ma czegoś takiego, że telewizja leci w tle. Więc jeżeli się zastanawiacie, dlaczego dziecko nie potrafi się skoncentrować i bawić, to odpowiedzcie sobie na pytanie, czy w tle przypadkiem nie leci telewizor. Bo to jest bardzo duży rozpraszacz, <laughs> zaburzenia mowy powoduje. <clears throat> Tak więc telewizja. Kolejna rzecz to jest porządek. Każde dziecko rodzi się z bardzo dużym poczuciem estetyki. Uwielbia porządek. Tak, naprawdę, uwierzcie mi. <laughs> Nie wymyśliłam tego sama. Zaczerpnęłam też to gdzieś w jakiejś książce, chyba Montessori było fajnie opisane, że dziecko nawet chyba koło, nie powiem, od 18 miesiąca zaczyna się taka typowa, mocna faza na porządek. No ja to widzę u moich non-stop, ja nie mogę nic zostawić, naprawdę. Jak odłożyłam teraz, <laughs> widzę, w kuchni na górę na szafkę postawiłam opakowanie po jajkach, które chcę zostawiać dla mojej mamy, która nam daje jajka. No nie mogłam tego tam zostawić. Pierwsze co, jak weszli do pokoju, najpierw jeden, mamo, czemu to tam stoi? Później weszła Ariana, to samo. <laughs> Mamo, jajka. Nie, tam nie, to nie. Tak więc dzieci mają naprawdę bardzo taki, potrzebują harmonii. Jeżeli w waszym domu jest nieład, jest nieporządek, to to dziecko też nie będzie się umiało skoncentrować. Jeżeli ono nie ma swojej takiej bezpiecznej przestrzeni, takiej, dziecko w porządku czuje się bezpiecznie. To jest jego świat. A jeżeli ten porządek jest zaburzony, jeżeli ma to od urodzenia, to to dziecko naprawdę będzie niespokojne. I Wam będzie się wydawało, że ono ma to od urodzenia, jest przyzwyczajone, ale z drugiej strony widzicie, że jednak nie potrafi się długo czymś zająć, skoncentrować się na jednej zabawie, bo go coś rozprasza. To jest jednak ten nieporządek, więc też bym skupiła się na tym, żeby wspólnie z partnerem, z mężem, z żoną uzgodnić to, czy nie popracujemy na przykład nad jakąś większą harmonią w naszym domu. Tak, kolejna rzecz. Jedzenie. Zdrowa, zbilansowana dieta. Piszą o tym w internetach, tak, można to wyczytać, ale ja tutaj Wam opowiadam, pamiętajcie, cały czas z mojego doświadczenia i ja to widzę, że jeżeli i regularne posiłki, jeżeli posiłki są robione na czas, tak jak trzeba, jeżeli nie dopuszczam do poziomu, żeby <laughs> poziom głodu za nisko nie spadł, to ja widzę, że mi na Albercie będę mówić. On jest typowym trzylatkiem, więc te emocje tutaj są już Jest to ciężki temat i jeżeli widzę, że on za długo nie jadł, on mi wpada w szał, w taki szał, że nie mogę opanować tych emocji. A jeżeli ja pilnuję, że te posiłki są regularnie, nie przepasuję tej godziny, to naprawdę on zupełnie inaczej funkcjonuje, nie denerwuje się, nie krzyczy na Ariankę, nie wpada mi w ten szał, nie jest śpiący, nie snuje mi się tak po domu, <laughs> rozbijając i zbijając wszystko. No i cukru, mało cukru. Nasze dzieciaki nie znają słodyczy. W ogóle nie znają. Słodycze to dla nich są wyciskacze, te tubki takie wyciskane, mówię wyciskacze, które są egzotyczne w naszym domu, taki słodycz i batony z krukam. <laughs> Jak nie znacie, wpiszcie sobie krukam batony. Super firma, mają fajne składy, to jest jedyny słodycz, który znają. Poza tym słodyczem są ciasta, które robię. Słodycz? Pewnie, że tak. I dla nas słodycz, i dla nich. Ogólnie nie używam cukru, tylko różne zamienniki daję. Mało, naprawdę sporadycznie cukier używam. I myślę, że to też wpływa na poziom koncentracji u dziecka. No zresztą zobaczcie, jak podacie dziecku za dużo czekolady, cukru, jak wysoki indeks glikemiczny, jak <laughs> energia wzrasta, jakie później jest pobudzone. Tak więc też, jeżeli szukacie tego sposobu, przyjrzyjcie się po prostu swojej diecie. Jak to u Was wygląda. Kolejna rzecz, rytm dnia. Będąc już przy posiłkach, właśnie przy tej regularności, tak samo ma się cały dzień do siebie. Jeżeli dziecko ma stały rytm już od urodzenia, chociaż wiadomo, na początku to różnie bywa, Arianka nam zasypiała o 11 bardzo długo, nie mogła się przestawić, ale jednak, żeby ten stały rytm dnia był, że ono wstaje mniej więcej o tej samej godzinie i kładzie się spać. Wiadomo, wyjazdy czy zmiana czasu to rozreguluje <laughs> dziecko, ale jak będziecie mieli stały rytm, że ono, no nasi naprawdę codziennie 7:10, 7:00 wstają, najdalej 7:15 w porywach, idą spać, no 20 najczęściej już śpią. Rzadko się zdarzy, jak są goście, czy coś się, jakiś poślizg jest w ciągu dnia, czy późniejsza drzemka Ariany, bo z tym walczymy, żeby zasypiała jednak między 11 a 12 do południa. Jak tu jest poślizg, to później wieczorem jest poślizg, ale przeważnie godzina 20, oni są w łóżkach już i dla nich to jest normalne. Mają stały rytm, taką przewidywalność. Wtedy czują się dzieci bezpiecznie, pewnie, wiedzą, co będzie po czym. Mamy też kalendarz dnia. Zmieniają tam sobie, tam mamy mniej więcej rozpisane, że dzisiaj jedziemy na zakupy, rano mówię, znaczy rano już widzą plan dnia, tak, że idziemy na spacer, jedziemy na zakupy, wieczorem przyjedzie na przykład koleżanka i oni to już widzą, oni są tacy spokojni, pewni, wiedzą, co się będzie działo. Tak więc rytm dnia, żeby był stały, żeby nie było tak, że Przykładowo, no u nas jest problem z Albertem. Jak nam zaśnie gdzieś w ciągu dnia w aucie, na 15 minut nawet, to <laughs> słuchajcie, jego energia przedłuża się do 12 w nocy, naprawdę. I nie sposób go uspać, na żaden, on jest, tyle ma energii. Jak to nam się przesunie, następnego dnia dłużej śpi rano, to wszystko się przesuwa, tak? Albo rano wstanie o tej porze i znowu brakuje mu tego snu i jest cały rozdrażniony, tak więc takie pierdoły, ktoś powie, ale to wszystko wpływa na tą koncentrację później w ciągu dnia u dziecka. Tak więc też zobaczcie, jak wygląda wasz rytm. Czy dziecko wasze mniej więcej wstaje zawsze o 6 albo zawsze o 5. Ściskam tych rodziców, te matki, <laughs> których dzieciaki wstają o 5, a znam takie, podziwiam, chylę czoła. <laughs> Czy raz wstaje o 5, raz o 7, a raz śpi do 9. No moim zdaniem to jest nienormalne. Jak jest taki zaburzony rytm cały czas. I przez to to dziecko później nie może się skoncentrować na tym, co robi w ciągu dnia. Kolejna rzecz to jest ilość zabawek, które macie w domu. Ilość zabawek i sposób eksponowania tych zabawek. Ja na początku, jak byli mali, to mieli 6, 8, zdarzały się chwile, gdzie mieli 8, 10 zabawek, co już było ogrom, naprawdę to już było bardzo dużo. Cała reszta była pochowana w szafie. Naprawdę nie mieli do tego dostępu. I to było wszystko i to było ok. Jak widziałam, że za dużo zaczynam wyciągać, że w sensie pójdzie mi gdzieś do szafy, widzi, że tam jest ta zabawka i znowu ją chce, zaczynał się robić po prostu rozpiździel w domu, że tak powiem. My się denerwowaliśmy, że wszystko wszędzie leży, to dziecko nie potrafiło się zająć czymś, bo wszędzie było wszystko, tu zaczęło, tam poszło, tam widziało. Za dużo. Z czasem, kiedy Albert był coraz większy, to mogłam sobie pozwalać, żeby na jego półkach stały rzeczy w koszyczkach. O, właśnie dlatego mam taki rekwizyt. Koszyczki zamykane przede wszystkim i no tu jest mały prześwit, że widać, co jest w środku, ale ogólnie nie widać. Nie ma rzeczy rozwalonych na wierzchu, że się wchodzi do pokoju, jest kolorowo wszystko i nie wiadomo za co złapać. Tak więc koszyczki to jest jedna rzecz. Mało pomocy. Arianka już mi też zaczyna fajnie ogarniać. Na przykład dzisiaj poszła, wzięła sobie i dlaczego to jest fajne? Zamykane. Poszła sobie, wzięła koszyczek, przyszła do pokoju, otworzyła, wypakowała, pobawiła się i po zabawie posprzątała po sobie. Oczywiście musiałam zainicjować to, Arianka, chodź posprzątamy, ale ze mną posprzątała, zamknęła, uchwyty muszą być i zaniosła sama na półkę. I tak też robię z tacami. Wszystkie pomoce, które są, na przykład, o, macie taki sorter, to nie zostawiam tego tak, że to jest na tym, bo to rozwali dziecko i nie będzie miało gdzie poskładać. Do kartonika nie wkładam, bo wiadomo, też może sobie nie poradzić, zniszczy kartonik. Musi być, znaczy musi. Super to działa, jeżeli macie tacę i to dziecko, jak chce układać tą układankę, zabiera pomoc tacą. Nie chce układać, odkłada i odkłada całe na półkę. I wtedy Wy nie macie w domu też bałaganu i łatwo te zabawki posprzątać.
Kolejna rzecz, nie macie w salonie kolorowo i dużo zabawek, bo ja nie wiem jak wy, ale my z mężem też chcemy mieć swoją przestrzeń, chcemy mieć taką swoją harmonię, to też jest nasz salon, super, mamy dzieci, one muszą się rozwijać, okej, ale jesteśmy też my, którzy chcemy mieć też swoją przestrzeń i czuć się tak, że jest dla nas to okej. Ten taki umiar w zabawkach, więc w salonie naprawdę mamy duplo tylko w kiście, książki i mają 4 małe półki, na każdej półce jest jedna, dwie pomocy, ale jest dwójka dzieci. I to jest wszystko, co jest w salonie dostępne dla dzieci. Nie ma. Jak chcą coś, to przynoszą sobie na tacy ze swojego pokoju. Tak więc pamiętajcie, przejrzyjcie sobie zabawki, ile ich jest. My mamy do przechowywania pomocy zabawek, mam Bestę, uwielbiam system Besta z Ikei. 2,40 wysoki, 1,20 m szeroki, na 2 dzielony. Mam tam chyba 8 drzwiczek. 8? Tak. I tam mam wszystkie zabawki pochowane. Ktoś powie sporo, nie sporo, ale ja je wymieniam, te zabawki. Jak widzę, że już się nie bawią czymś, to ja to chowam do szafy i wyjmuję kolejne. I znowu jest wow. Większe zabawki typu mamy jakiś parking, jakiś taki Bahnhof, tak? Ten dworzec kolejowy z Lidla. Aktualnie są na strychu, bo już minęła faza, mniejsze zainteresowanie to stało. Zresztą jest lato, jest dwór, to jest to schowane. Tak więc pamiętajcie, ilość zabawek przejrzeć i sposób, jak one są przechowywane, eksponowane, bo jak wszystko jest na wierzchu, jest, nie wiem, w przezroczystych pudełkach, ktoś powie taka pierdoła, ale to naprawdę wpływa na koncentrację. Zobaczcie, dziecko się bawi w swoim pokoju, układa na przykład układankę, spojrzy w drugą stronę i widzi pudełko z kolorowymi innymi klockami. Rzuca te i idzie do następnych. I to jest normalne. I nie krzyczcie wtedy na dziecko, że tej nie poskładało, bo coś jest po prostu mocno rozproszyło. Tak więc naprawdę robić taki minimalizm, żeby to wszystko nie było na wierzchu i wtedy to dziecko zupełnie inaczej będzie funkcjonowało. Kolejna rzecz, która wpływa jeszcze na tą koncentrację u dziecka, na ten czas, w którym bawi się samo, na którym nam rodzicom tak <laughs> bardzo zależy, jest też nasz nastrój. Nasz nastrój, atmosfera w naszym domu. Dziecko chłonie wszystko z otoczenia. Jeżeli, nie wiem, między wami są jakieś sprzeczki, gdzieś do siebie się tam ostrzej odnosicie, albo nawet ty, będąc sam w domu z dzieckiem, masz zły nastrój, bo coś się wydarzyło w pracy, gdzieś coś przeżywasz, co jest normalne, mamy różne emocje i te złe, i te dobre, wszystkie są okej, ale dziecko niestety to wszystko czuje. Jeżeli my czujemy jakiś smutek albo jesteśmy rozdrażnieni, dziecko niestety będzie to odczuwało i tak samo też nie będzie potrafiło się skupić, rozdrażnić. Ton głosu, ton głosu i sposób, w jaki mówimy do dziecka, czy mówimy szybko, gdzieś daleko, czy podejdziemy do niego i powiemy mu to bliżej, to też będzie wpływało na to, jak ono będzie się zachowywało dalej. Więc takie wszystkie drobnostki, a tak naprawdę to jest, tworzą ten całokształt, który sprawi, ile dziecko będzie potrafiło zrobić z daną pomocą, z daną zabawką, z czasem, który może bawić się samemu.
Tak więc warto zadbać zadbać. No, ja wiem, że są różne emocje i czasami to jest trudne, gdzieś coś wydarzy, sytuację w rodzinie i później trzeba funkcjonować. Ja wprost mówię dziecku, mamie dzisiaj jest ciężko, źle spałam, bo Ariankę bolały ząbki w nocy, mama się nie wyspała, jestem naprawdę nerwowa jestem, ja mówię wprost im, jestem nerwowa. Słuchajcie, potrzebuję waszej pomocy dzisiaj. Jesteśmy zespołem, jesteśmy rodziną, musimy się wspierać. Nawet Arianka już mi powie, wspierać? Musimy się wspierać i ja bardzo was proszę dzisiaj o pomoc w tym wszystkim, żebyście mi pomagali, żebyśmy wszystko robili razem i bądźcie wyrozumiali dla mamy. I oni wiedzą, że taki jest dzień. Są takie dni, naprawdę mam takie dni, że jest mi ciężko. I o tym im wprost mówię. Dobieram takich słów, żeby rozumieli moje emocje na ich poziomie, żeby to zrozumieli i naprawdę dobrze to funkcjonuje. I wtedy <laughs> naprawdę czasami jest śmiesznie. Wychodzimy na dwór, wiadomo jak się wychodzi z dwójką, jak nie chcą się ubrać. I Ariana, jesteśmy rodziną, wspierać, opiekować. W sensie ja mówię, że ja muszę się wami opiekować, dzieciaki, ja was muszę ubrać, muszę wam przygotować jedzenie. Ja jestem jedna, was jest dwoje. Oboje potrzebujecie mojej pomocy. Ja się nie rozdzielę, bardzo was kocham, ale musicie mi pomagać czasami, współpracować ze mną. Jesteśmy jednym zespołem. Działa, naprawdę działa. Dzieci rozumieją ogrom. Ariana ma 18 miesięcy, powtarzam, ale rozumie bardzo dużo i mi w tym pomaga. Tak więc polecam. <laughs> Polecam mówić wprost o swoich emocjach. <clears throat> Kolejna bardzo ważna sprawa to jest ruch. Ruch u maluchów to jest podstawa. Ja wychodzę z moimi 2 razy dziennie wychodzimy, dwa wyjścia mamy. Czasami zdarzy się tak, że jedziemy, no mamy wyjście do sklepu, tak? Nazywam to wyjściem, no ale wychodzę z nimi, muszę pojechać, przyjechać, a drugie wyjście to już jest typowo na spacer, na bieganie, na skakanie. Ale jak nie jadę do sklepu, to jest w miarę pogoda, to wychodzimy 2 razy dziennie. Mówię, 2 razy dziennie wychodzimy, jak nie ma pogody. Znaczy nie ma pogody, w sensie jak jest, nie ma ciepło, bo jak jest ciepło, to teraz jesteśmy cały dzień na dworze, 6-7 godzin są na podwórku. Ale jak jest normalna pogoda, czy pada, to wychodzimy 2 razy. Nie wychodzę tylko w momencie, kiedy bardzo wieje. To wtedy daruję sobie. Różnorodność proponowania zabaw. Na przykład sytuacja z ostatniej chwili, <laughs> że tak powiem. Dużo osób mi napisało, moje dziecko kompletnie nie bawi się ciastoliną. No jakbym dała moim samą ciastolinę, podejrzewam, że też by się nie bawili. Raz robimy ślady, raz dostają strzykawki, Albert ma lodziarnię, czasami wozimy ciastolinę. Mają samochody, Ariana ma magazyn, Albert podjeżdża, Ariana pakuje ciastolinę, wozimy koparkami. Naprawdę trzeba tej różnorodności. To nie jest tak, że zaoferujecie daną zabawkę i dziecko będzie się bawiło tak, jak wszystkie inne się bawią. Nie. Trzeba podejść do waszego dziecka i zobaczyć też, na co ma fazę wrażliwą. To jest kolejna rzecz, bo Zobaczcie, Albert miał bardzo długo fazę na pociągi. Nic nie chciał robić, tylko pociągi. Jak układanka była lewopółkulowa, musiałam zrobić sama dla siebie na pociągach. Wtedy układał. Jak mu dałam inne rzeczy, nie układał. Tak więc też zobaczcie pod tym kątem, pod kątem waszego dziecka. I kolejna rzecz, dobierać godzinę zabawy do nastroju dziecka. Jeżeli widzicie, że jest pobudzone, chce skakać, to nie dawajcie mu puzli, bo to nie wyjdzie. <laughs> Musicie wyczuć, kiedy jest taka pora w ciągu dnia na jakieś takie rzeczy, które chcecie wprowadzić rozwojowe, układanki, puzzle, a kiedy jest czas na ruch. Dobra, nie będę przedłużać, bo naprawdę jest długo, przepraszam, ale chciałam Wam o wszystkim powiedzieć. Pamiętajcie, że każde jest dziecko inne i odnieście to wszystko do siebie. Dziękuję za uwagę, dziękuję tym, <laughs> którzy wysłuchali do końca. Jeżeli się przydałam, to bardzo proszę o lajka, o udostępnienie, pokażcie innym rodzicom. Mam nadzieję, że wyniesiecie coś z tego dla siebie i coś chociaż kawałeczek Wam w tym pomoże w zwiększeniu tego czasu. I cóż, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!